siedemdziesiąt osiem wydanych decyzji, dwa przecinek siedem miliarda zadeklarowanych nakładów inwestycyjnych, ponad trzysta nowych miejsc pracy, ponad dziesięć tysięcy utrzymanych miejsc pracy. Financial Times uznał nas za drugą najlepszą strefę w Europie, siódmą na świecie, a te siedemdziesiąt osiem decyzji dało nam pierwsze miejsce w Polsce. Wydaliśmy najwięcej decyzji wśród wszystkich spółek zarządzających Polską Strefą Inwestycji. I nie byłoby tego bez zaangażowania całego zespołu, a przede wszystkim nie byłoby tego bez naszych inwestorów. I to właśnie dla nich jest to spotkanie, żeby im podziękować za ten zeszły rok.
Decyzję o wsparciu otrzymaliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku i pobudowaliśmy nową wytwórnię konstrukcji stalowych. Cały zespół ludzi naszej firmy stworzył ten sukces, a ten sukces też nie byłby możliwy bez udziału naszego taty, który tą firmę założył. Gdybyśmy nie dołączyli do Pomorskiej Strefy Ekonomicznej, na pewno nie moglibyśmy znaleźć się na tym pułapie, na którym się znaleźliśmy.
Muszę powiedzieć, że Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna jest jedną z topowych instytucji, jeżeli chodzi o wspieranie przedsiębiorczości w północnej Polsce. Wydaje mi się, że dokonania Pomorskiej Strefy są imponujące. Jest to szansa dla przedsiębiorców, dla regionu.
Decyzja jest na budowę centrum logistycznego w Rumi oraz na rozwój parku maszynowego i produkcyjnego w Gdyni na ulicy Kontenerowej. Także mamy nadzieję, że przyczyni się do rozwoju naszej spółki w przyszłości.
Wysoko sobie zawiesiliśmy poprzeczkę i plany są takie, żeby z tego pierwszego miejsca w Polsce nie zejść, żeby wydać znowu najwięcej decyzji wśród wszystkich spółek zarządzających Polską Strefą Inwestycji i przesunąć się w tych rankingach na pierwsze miejsce w Europie i przynajmniej o jedno oczko na świecie, czyli na szóste miejsce.